Hm. No, Klembus, wiem, widziałem, pokazywałem wczoraj na live właśnie. Na początku <laughs> jakoś. Fajny ten klucz. A czy wiesz, dla mnie to spoko, co nie? Bo po prostu więcej czapek craft można kupić. No patrz jaki, no. O, o. <laughs> Traf. Haha. <laughs> Sajowski. Dopadłem cię. Ej, jak go nie trafiłem? Ale to kurde obrażenie zadaje. Czekajcie, ile mu to zada? Patrzcie, patrzmy. Trzy. E, to mało jednak trochę. <clears throat> O, O P tu jest te mleko. Bo te mleko daje to, że spowalnia strasznie. No gdyby nie było tu sufitu, <laughs> to może by coś z tego było. Cześć Alex. I znowu spowolniony jestem. A, to jeszcze Sikwon to ma ten sam efekt. No tak. Dobra, firing speed, clip size. O, panie. Karabinek. Sensitivity za duże, bo możesz dostać bany od antycheata i tego nie chcemy, bo to i nam robi problem, i tobie robi problem. <clears throat> A, nie mam metalu. Opóźnienie ustawione na bardzo małe, więc musiałeś coś źle kliknąć. Niższego się nie da niż mam ustawiony.
O, mam taki przypadek, kiedy Czepeel serio gada.
O, to, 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 z karabinku. No, ten pistolecik na blisko to potężnie. A, podziabał wszystko. O, o. <laughs> Dobra, tego nie przewidziałem, nie przewidziałem tego. Dołączymy do Blue, dołączymy, pomożemy im. O, mogłem coś kupić, ale... Dobra. O! No, jeszcze działko można ulepszyć, żeby tylko damage miało.
Ej, skąd on widział? <laughs> Myślałem, że się uda. Ale to zaraz, na razie chcę pistolecik mieć. O, jeszcze ten. H P po killu. Jeszcze dodatkowe sentry? <laughs> Co my to mamy? O, jeszcze szybkość ruszania się. A ja tu dzisiaj profesjonalny inżynier grania robię. <laughs> Karabinek. O, o, dobra, tego nie przewidziałem. Dobra. <laughs> Dobre to jest. A, to jest za tym, dobra. Kurde, pistoleci. Dobra. Aqua działko. Taki kolor działko powinno mieć w ogóle. Taki ładny. E, Ubera ma. Oszukuje. Nie. No pajaki. <laughs> No i ile ty tego masz, ty? <laughs> Ale chamskie ten Uber jest. Jeszcze ma kryty po zabiciu. No nie. Dobra, to ja mam pomysł. Odporność na kryty. <laughs> Najprościej tak będzie. Ej, jak on ma odporność? A, i cały H P odzyskał. No nie. <clears throat> No, Demo Knight musi być tutaj <clears throat> ogólnie posta- te postacie melee, to mam nadzieję, że będzie dało się tutaj dokupić, dać o, po prostu odporność na melee do kupienia, bo to jest trochę nie fair, bo można zwiększyć obrażenia melee, a nie można kupić odporności na melee. No nie fajnie. To jest. O, ktoś tutaj inżyniero granie też odpalił. No nie! Ja mu tylko pięć H P zadaję. Pa, jeszcze mi dispenser zniszczył. <clears throat> A zaraz normalnie pyrkę wezmę. <laughs> O, to będzie dobre. Będziemy skakać.
E, jak miło, że tutaj nie ma zbanowanych manierek.
No, zawsze będzie można wyłączyć manierki, ale... No nie, miałem już takie ładne to. A, ty o, Subway, to to dobre jest. E, co jest? Szpieg. No i się spalił Subway. O, ja też jednak. No, trzymaj się, Bartek, papatki.
Spieprzamy, stąd spieprzamy.
Choć to szpieg. No, kowboja by trzeba było ten walnąć yy, pushem od pyrki. By nie mógł nic zrobić. O, ktoś na lagach jeszcze gra. Ej, co jest? Halo? <laughs> Ty biegasz tak szybko, że hity się nie rejestrują. <laughs> Okej. No to za oszustwo jest. Pa, jak ciężko zabić tego, tego. O, pchamy!
Dajcie ten wózek.
Pchamy do checkpointa. O, amunicja się nam kończy. Uuu, ale to obrażenie ma.
Dobra robota, panowie, odrobiliśmy grę.
Dobra, odporność. I odporność. Dobra. Zobaczmy, co to powstało. O! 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 A to cheater był? <laughs> Ktoś dostał bana. Jakiś kremik biedoczysko. A długo on grał? O, Heavy. Cześć, Heavy. <laughs> Dobra, skoczymy tu. Elo, elo. Jest tu kto? Chodź, możemy? O, gdzie z tymi krytami, gościu? Ty, tu się da stać.
Dobra, już coś wygraliśmy.
Dobra. O, idziemy tam. Dobra. Teraz powolutku, pomalutku.
O, o. <laughs> Myślałem, że... Cześć, Assassin. E, e, no gdzie mnie z tym <laughs> manierką tą. Ja też se założę tą manierkę. Gdzie ona jest? Dałem mnie manierkę. Też se, kurde. Nie crit boosty, tylko Uber Charge. Tu tylko siedemdziesiąt pięć golda kosztuje. Fajnie wiedzieć.
O kurde, czekaj.
Machina pod D M G.
A nie wiedziałem, że to są serwerze.
No a myślisz, że dlaczego ten serwer żyje? <laughs> Nikt na tym serwerze nie gra, tak wiesz, sam z siebie. Tu trzeba jakoś event zrobić.
Ja zbierałem.
Niestety. Za mało graczy jest. Niestety. O, to kurde, grubasie.
O kurde, miałem wierzyć.
<laughs> A ja zapomniałem właśnie. Kurde, ja ci pokażę. Battle Medic na wyższym poziomie.
Czepeel.
Wyższy poziom.
Czepeel, bo nie mogę zdobyć hajsu.
<laughs> Co tu się działo? Ej, to O P jest.
trzysta.
O, ale zniknął. Hu, hu, hu. Ten już kupuje. Ej, skąd ten szpieg? Myślałem, że on naokoło pójdzie mnie dziabnąć.
Samo zrobię. Fucking team.
No więc ten serwer jest bardzo fajny, ale no niestety jest mało popularny. Zrobię o nim jutro filmik, znaczy jutro go zmontuję, ale zrobię to go na niedzielę. I może coś się zmieni, może zachęcę ludzi filmikiem. Ale wątpię. Ale warto spróbować. O, jak dla mnie tryb się mega podoba. Dodaje takiej trochę losowości do tej gry, bo no nie oszukujmy się, ten dev jest nudny już. A tak to chociaż co mecz można delikatnie inaczej kupować upgrade'y, żeby po prostu osiągnąć inny efekt.
Gdzie tu stoi?
Dobra, trzeba zwiększyć clip size'a i movement speeda,
No kto by pomyślał, nareszcie wykrystalizuje
Stoi.
bo trochę za wolno się biega.
sens tej gry.
Zrobić C w T F-ie yy,
Włączyłeś tryby.
Daję światłość.
bez klas i temu podleczenie H P.
Jest za szybko.
Yy, trzeba by było wykorzystać yy, snajpera z S M G i reskinować yy, model S M G na wszystkie te bronie z tego. Każdy by grał snajperem, jest to klasa w miarę taka prosta. Yy, chodzi o ten, Chodzi mi o wygląd tej postaci. Jest w miarę chuda, nie jest jakaś taka fancy jak Pyro, czy Sold, czy Heavy. Więc to całkiem spoko. Do tego jest, ma snajperkę, więc A W P by była. A jak jest S M G, to może być każda broń. Bo można edytować jej rozrzut i tak dalej. Medic kontra Pyro, kto wygra? <laughs> Więc no w sumie chciałem coś takiego zrobić, to jest całkiem spoko pomysł. Tylko nadal pograsz trochę i co dalej?
Jeszcze nie działa. I to chyba najgłupszym możliwym sposobem.
<clears throat> Zamiast paki dispenser, no ten, nie, no każda, każdy rodzaj gry się nudzi po czasie, dlatego jest serwer for fun z kilkoma trybami. Po prostu no nie da się grać ciągle w to samo. No co za... Dobra. Ile ty H P masz, człowieku, no? Ale tu, tu medyk tryhard. <laughs> No kto chce wpierdziel? Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Yy, znaczy, tak, tylko widzisz, two fort to jest co, coś innego. Two fort to jest jak Deadust w C S-ie. To nie Mordek? Jestem tego samego zdania. O, X D. <laughs> Akurat wygrałeś. <laughs> Chcesz do mnie przyjść? Chcesz do mnie przyjść? Do medyka? Do medyka? O, do, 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 dobra, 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 żartowałem. <laughs> Wracając do medyka, chcesz? O, o. Dobra. Kurde. No, nie mogę zabić tym, to mele chociaż zabiję. Jest. Hehe. Dobra, amunicja. No, trzymaj się, Sans. Papatki. O, o. A co tu się dzieje? Elo, elo. Dobra, uciekamy. O! Już wciskałem Ubera. No niestety. Co tu się stało? O, Toady. Znowu nasz naczelny lager.
O jęgu, lepiej nie zadzieraj z tym medykiem. Jak ten medyk kogoś dopadnie, to łeb urwie. O, ty, można nawet tak skakać. Stop dishwashing. <laughs> A jak? O to chodzi. O ty kurde, Uber. I cyk, pełne H P. Dobra, nie ma działka, ziomuś, nie ma. <laughs> Zabił się. <laughs> O, biedaczyk. Ej, co jest? Ty niezniszczalny. A co za oszustwo było? Ty, nie mogłem zniszczyć dispa jemu. Cheater.